Awe Legiony, sława i chwała, z tej strony Młoteczka, a ze mną jest Kina.
Cześć.
Razem ogarniamy moje Simsy, dlatego że mamy dla was delikatny konkurs, ale zanim opowiem o konkursie, powiem, kim jest to stworzenie tutaj.
No jestem bardzo ciekawa.
<laughs> Kina była bardzo zainteresowana. Otóż jest to Igor Mop. Tak widzicie, ten pan się nazywa. Jest to dziadek, ma strój króliczka, znaczy to jest jego piżamka, bo on normalnie funkcjonuje inaczej, w trochę innych ubrankach. Ojejku, jakieś mi się tu wyskoczyło. Tak, cokolwiek. Eee, dlaczego zrobiłam pana Igora Mopa? Eee, dlatego, że ja tu jakieś dostaję zaproszenia na jakieś trasy, na jakieś inne kosmosy. Oj, się coś wywiesiło się. Mi się tylko wydaje się.
Co ci się wywiesiło?
Czyli mnie widzisz?
Yy, to czy widzę, jak śpisz, owszem.
Okej. Okay. Jak zwykle Simsy coś musiały przyciąć, ale to przeczekamy. O, właśnie. Puściło. W każdym bądź razie e, dostaję jakieś zaproszenia na trasy, na jakieś inne świrunki i żeby móc jechać w te trasy, potrzebuję jeszcze jednej osoby dorosłej w swoim domu. No i tak się złożyło, stwierdziłam, że sobie zrobię służącego. Jest mój pan służący. Sama go stworzyłam, ma na imię Igor, niestety nie ma garba, chociaż bardzo bym chciała. On tutaj sprząta, majsterkuje, siedzi w domu, żebym ja mogła szaleć na mieście. To tyle.
W czym ty śpisz?
No w ubranku.
Ja ci...
Jest ubranko.
Zamiast zamieszkać z Kiną, wzięła se jakiegoś przydupasa. Przybrała go w sobie.
Ładne mam ubranko?
Powiem ci, że chętnie zobaczę w tobie na tym, no ale to, <laughs> to już może za, po, poza nagraniem.
Dobrze, w każdym razie, o, Igor właśnie robi śniadanie. E, ja miałam w planach zrobić e, odcinek o tym, jak jadę do Egiptu, ale pojadę do Egiptu innym razem. No zjarał, no co z ciebie za...
Zdolności to ma po tobie.
Nie będę jadła zjaranych gofrów, wziąć sobie płatki. Albo idę do Kiny na śniadanie, pierdzielę cię. Jeszcze mnie zaczepia, wynocha staruchu. Jesteś moim niewolnikiem. Idziemy do Kiny.
Przepraszam, idziesz do mnie w tym stroju?
Znaczy się pewnie przebierze z automatu, ale zobaczymy.
A. Jak ja nie lubię tej gry, tutaj takie rzeczy nie powinny się dziać automatycznie.
<laughs> Chodź, Młociu, chodź. Jeżeli będę tak dziwnie sterować kamerą, to dlatego, że gram w oknie, żeby Kina mogła zobaczyć, co się dzieje u mnie na ekranie i przez to tak troszeczkę dziwnie mi się...
O.
O, jest Kina, popatrzcie. W dresie. Żeby Kina szła na siłownię?
Nie, Kina po domu chodzi w dresie. O, Kitler!
A właśnie, bo ty, Kinuś, nie wiesz, bo ty nie widziałaś najnowszego odcinka, dlatego że on się udostępni dopiero za pół godziny. <laughs> Ale masz małe kotki, chyba że już rozdałaś.
<laughs>
Chyba rozdałaś.
Tam się jakieś koty biją. Dobra, Kina, daj jeść.
Nie.
Daj jeść.
Nie.
Pochwaliłam ci dom, daj jeść.
Abarab.
Dazopas.
Kilashmi.
Albo po prostu będę się ciebie pytać o jedzenie.
No jak ci trzasnę.
<laughs> Oj tam, oj tam.
Kina, jebnij jej. Uderz ją, no. Kina, uderz ją.
Hanji Avlagog.
Ja, ja chcę multi w Simsach, ja chcę multi.
Nom, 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 nom.
A, będę cię tukła.
<laughs> Nic się nie dzieje, poszłam tylko zjeść twoje dżemy.
Młotka, czy ja mam dom koło plaży, czy mi się wydaje?
Tak.
Kocham cię.
Popatrz, jaki masz ładny widok. Jak obeżrę ci rzeczy, idziemy na plażę?
Mm. Mm.
Możemy.
O dziewiętnastej mam występ. Zrobiłam sobie nowy wystrój sceniczny, sobie obejrzysz. Ciekawe, czy ci się jakoś skojarzy ciekawie.
Już się boję.
Mm.
Oj tam, oj tam. Kina, gdzie ty leziesz? A ty idziesz do kotków. Patrz, masz koteczki swoje. Kalip z sierściuchem.
Widzę, ale ten mój dom jest żałosny.
O właśnie, odnośnie żałosnego domu. Miałam mówić, że razem z Kiną ogłaszamy konkurs. Otóż y, konkurs na dom dla Kiny.
Miko.
Bo nie chce mi się Kinie budować jakiegoś wypaśnego domu. <laughs> Więc
Dziękuję.
y, proszę bardzo. Więc moi drodzy, budujecie dom dla Kiny. Budujecie go tylko i wyłącznie z dodatków, które posiadam, które są w opisie filmu. E, bez żadnego modyfikowanego kontentu, bez modów, e, bez jakichś innych magicznych rzeczy. Czyste Simsy, bez różnych takich udziwnień. Patrz, jaki masz laserek. E, budujecie taki domek. Kina wam zaraz opowie, co by chciała, żeby się w tym domu znalazło.
Garna.
I ja ten dom u siebie zamieszczę i tam Kinę e, wprowadzę. Oczywiście możecie budować z cheatami i tak dalej. To mnie akurat nie interesuje, ale byleby był bez zawartości zmodyfikowanej. Kto gra, kto gra w Simsy, ten wie, o co chodzi. No, rzeczy ze stora też odpadają, dlatego że ja ich nie posiadam, a jeśli zbuduje się dom z rzeczami ze stora, Simsy automatycznie podmienią na jakieś randomowe rzeczy, przez co dom może wyglądać jak kupa. Tymczasem ja idę z Kiną na plażę.
Okej, moje jedyne założenie jest takie, żeby w domu były elementy fioletowe, y, zielone i żółte i żeby dom był nowoczesny, a nie wyglądał jak kupa, czyli tak jak wygląda teraz.
I ja jeszcze wprowadzam e, e, zastrzeżenie, że musi być z czekoladową fajką wodną. E, I
<laughs> Jeszcze czekoladową, bo się pobełtam, no.
<laughs> no nie ma innej. I musi być w piwnicy harem.
Młocia, are you kidding me? Czym ja jeżdżę?
<laughs> Jakiś takim gruchotem jeździsz. <laughs> Czekaj, jak on się nazywa?
Młotka, to są Simsy! To ja w realu mam lepsze auto.
Oj tam, oj tam. Idziemy na plażę.
Jaka pipa, no nie, nie, nie.
O, pomidory na plaży.
Szybciej biegam niż ty.
Inne papryki.
Później Młocia będzie zbierała te rzeczy. Cebula, fuj. Ty, tutaj chyba mają jakąś restaurację.
No.
Ale mają zwykły barek. Czekaj, to ja zrobię...
Może jak będziesz grzeczna, to postawię ci drinka.
Chodź, gramy w bilard.
No dobrze.
O.
Hmm.
A ja tu zrobię małe cięcie i zrobię tak, żebyśmy mogły sobie wypić tutaj drina. A my wracamy po małym cięciu. Jak widać, już możemy normalne driny zamawiać, tylko barmana nie ma.
Tak.
No ale może się tu namaluje w pewnym momencie barman. Ewentualnie przyjdzie innym razem. Gramy z Kiną w bilarda.
Coś cię nie lubiłam przed chwilą, przynajmniej u mnie. A mogę mieć małe opóźnienie.
Tak, widziałam właśnie. Patrz, jaka mina w ogóle. Pff, patrzy na mnie, Boże, mlocialami w tego bilarda tutaj.
<laughs>
Uh,
Patrz.
Młocia we wszystko lami, mnie to już nie dziwi.
Patrz, tam się przytulają.
Nie zobaczyło mi się przycięło współdzielenie. O, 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 dobra.
O, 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 jest, jest, jest. Tam się przytulają. Ktoś się przytula.
Gdybyś mnie przytuliła, a nie, bo...
Dobrze.
Czuję się niekochana.
O, mogę cię przeprosić. Jeszcze nie wiem za co, ale chyba po prostu za to obżeranie się lodówki.
<laughs> Zobacz, ile masz powodów.
<laughs> O, ale nie mogę cię przytulić, ale mogę dać ci prezent. Dam ci w prezencie kapustę.
Asu.
Młotka, zrobiłam się ciekawa rzecz na współdzieleniu.
Dam ci kwiatuszki. Co ci się stało na współdzieleniu?
<laughs> Mam taką mozaikę kolorów, że to jest niewyobrażalne.
<laughs> Cii, ale barman przyszedł.
O, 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 dobra, dobra.
Patrz, jest barmanka.
Mm, cześć.
Ale najpierw dam ci... Jak bonsuje!
Yo, humble Sinista.
<laughs> Janka po prostu musiał tam polecieć.
Anna.
Nienawidzę cię, nienawidzę cię.
Patrz, dostałeś prezent.
Oh yeah.
To teraz jeszcze postawię ci drinka.
Mm. Nice, baby.
Siku mi się chce. W sensie w Simsach. Patrz, jaki mam pasek, zaraz poleci po nogach po prostu. <laughs> Barman, kolejka. Te barmany to się zawsze tak wleką, że ja pierdziu.
Młotka, ty się idź wysikaj, bo jak ty się zesikasz w knajpie, no to sorry, ale, ale nie ma szans na nasz związek.
To będzie wstyd. Da radę! Czekaj, da radę. <laughs> Gdzie ty polazłaś?
<laughs> Uciekłam, bo zaczniesz sikać.
O, poszłaś, z patrz, już jakieś dupy wyrywasz tam w kącie.
No bo ty se siadłaś przed barmanką i też coś tam kombinujesz. Młotka, idź do tego kibla, bo ci trzasnę.
<laughs> No dobra. Idź do tego kibla. Jak biegnie, popatrz! O, Jesus.
Młotka, czemu ty nie skomentujesz, tam siedzisz w tych spodniach na plaży?
<laughs> Czemu ja nie mogę tych drinów ci wypić drink umiejętności, ale chciałam ponieść, zanieść komuś drina. Może dlatego, że nie postawiła ich na barze, bo...
W ogóle wypiła sobie za tą laskę.
Nie macie tutaj. Łe? Kina wraca! Jesteś ci zanieść drina.
To mnie wołaj.
Czekaj, to idę tutaj do ciebie. Ty jakieś konie tutaj pasiesz.
Ale gdzieś w Simsach by... <laughs> Ale gdzieś w Simsach była opcja wołaj czy coś takiego.
Czekaj, a tutaj masz... Yy, baw się w berka. Ty się bawisz w berka z kimś po prostu.
O,
A Młocia tam tatkuje te driny!
nie! Ja się cofam w rozwoju, zamiast pić drilla, bawię się w berka.
Na plaży. Ale jest przynajmniej romantycznie, słuchaj.
Bawienie się w berka na plaży jest romantyczne twoim zdaniem?
Tak. <laughs>
<coughs>
Ale oczywiście Kina kontrolujesz czas, prawda? <laughs> Też tak myślałam.
Ja jedyne co to mogę zobaczyć, o której zacząć nagrywanie na Mumblu.
Okej.
piętnaście minut temu, w tym nam wychodzą cięcia, w tym nam wychodzi coś, czyli <laughs> będzie z trzecia minuta odcinka.
<laughs> No dobra. Patrz, też się bawię z wami w berka.
No nie chcę się bawić z tą laską. Zrobię mi coś romantycznego.
Romantyczne, czekaj. Dam, pochwalę twoją osobowość.
O, ale wrzuta, wiesz co?
Czemu?
Pochwalę twoją osobowość.
Cześć!
<laughs> Zaraz będzie Kina, Kina.
Hej, baby, napijesz się ze mną drinka?
<laughs> Dobiegłam do kibla, ale nie ściągnęłam spodni.
<laughs> Tam normalnie cenzura jest, a tak to wyłączyłam. Czekaj, postawię ci drinka. Zamów drink. Dla Kiny. O. O, Gustaw jest na plaży. Ten chyba. Ta tutaj gdzieś łazi.
Widzę, że Gustaw ma stylowe ciuszki.
Bardzo. Wiewiór robił Gustawa swoją drogą.
Ma Kirisi
Musicie tyle gadać, nie możecie iść po prostu pić.
A. Ej, ale to, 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 ta gra jednak nie odwzorowywuje <laughs>
Uh-huh.
Tak, normalnie to byśmy poszły już tam na tym barze wisiały.
rzeczywistości. Ja też tam pięć drinów miała za sobą.
Trochę poczekaj, przyspieszę, bo zanim ona pójdzie za te drinki, to jest po prostu, wiesz.
<laughs> Dobra, młotka, wleczysz dupcie jak nie wiem.
To jeszcze ten barman po prostu sto lat będzie mnie obsługiwał. Dawaj driny. Dawaj driny.
<coughs> Trzy dni później.
O, są driny, czekaj. Teraz będzie sto lat niosła te driny, bo nie mogłaś tam wejść ze mną na górę.
Uuu.
Jeszcze telefon dzwoni, Jesus, jak w życiu. Cześć Kina, przyniosłam ci drina, napijesz się ze mną?
Wódki i paciorka nie odmawiam.
Om, nom, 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 nom. Ty, ja mam za godzinę występ, idziemy?
No, lecimy.
Zobaczysz moją, mój nową, jak to nazwać, moją de- nową dekorację sceniczną? Kina już wytrąbiła tego drina, ja pierdzielę. Dobra, to my idziemy do parku, bo ja tam będę występować.
Dajesz, dajesz.
Ale ja chcę, żebyś tutaj razem, żebyśmy przyszły. O, jest. Z Kinaczewa.
Oh yeah. Weź to przyspiesz. Czemu ja gadam z Gustawem?
Nie wiem, bo cię zaczepił. O, lecimy. Jaki bieg po prostu.
Ty, ale widać, że dobrze, że w tym dresie zostałam.
<laughs> W sumie fakt. Kurczę, głodna jestem, będę na głodniaka występować, chyba że jeszcze coś w ten, w parku wysępię od kogoś.
Znając ciebie to coś wysępisz. Widziałeś, jak z kimś z bara poszłem?
Ta! Ja ci kurde wlazł pod nogi. Znowu tym twoim rzęchem będziemy się turlać, słuchaj.
Młotka, ty masz mi kupić to najdroższe auto, ja mam to w dupie, ej.
<laughs> Patrz, jaki masz <laughs> krzywa rejestracja.
Ja...
<laughs>
Sobie kuźwa kupiła chopera, a ja jeżdżę jakimś rzęchem.
Ale ty masz większy dom.
Ale już cię nigdy nie nakarmię, nigdy.
Dobra, dobra.
Zhakuję ci Simsy, będzie zakaz.
Dobra, ja tu jestem. Może ktoś je coś tutaj.
Mm.
Może się wproszę do kogoś na żarcie. Sekundę, muszę przesunąć mi ten... Boże, mikrofon. O, czekaj, ktoś opierdala piknik.
Co robi?
E, je rzeczy na pikniku.
Ale tak ogólnie to tam mniejsze o nagranie, ale zauważyłam jedną ciekawą rzecz, że jak są momenty, kiedy ja nie przeklinam, to ty zaczynasz.
Weź talerz. No. Tak, to jest bardzo dziwne. Po prostu chyba mamy niedosyt pewnego rodzaju... Przygotuj scenę. Nie! Czekaj, ty miałaś iść jeść, nie będziesz występować na głodniaka. O Jesus, mam ten.
Będziesz. Rzucę w ciebie pomidorem.
Czekaj, bo ja muszę już występować, bo już mam od dwudziestu minut występ.
To se wszamiesz. Gdzie ja polazłam? Czemu ja tego nie oglądam? Kina, rusz dupę.
Pewnie zaraz staniesz tutaj. Nie wiem, czy ci mój występ się z czymś skojarzy.
Co ty masz na sobie?
No właśnie, zaraz zobaczysz. Zapisane. Jak ci się podoba mój wystrój sceniczny?
What the f...
Tylko muzyka jest straszna, nie ogłuchnij.
E, ja nie słyszę muzyki, <laughs> haha.
A, no tak. Czy może kojarzyć się z czymś?
Nie, z niczym.
No właśnie mi też nie, no ale myślałam, miałam nadzieję, że jednak to do czegoś będzie podobne. <laughs>
Nie, nie, tylko te bramki takie i ta kostka tam, nie, nie, z niczym.
A zaraz ludzie tu będą na mnie wyć. O, jest Kina! Patrz, podoba ci się!
Kina, rzu- rzuć pom- pomidorem, rzuć! Rzuć w nią pomidorem!
O, wypadają mi miecze, to będzie straszne. Patrz, jak tam wąsujesz.
<laughs> Boże, mój sim jest głupi.
<laughs> Patrz, nawet bijesz mi brawo! <laughs>
Ty mi zapomniałaś w inteligencję dać.
O, patrz, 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 wygwizdała mnie. Jest dobrze. Może rzucę tym podpalonym takim, czekaj.
<laughs> Tak.
Ognista pałka.
Daw- dawno nikt nie spalił parku w Simsach. Ty, ale ty tym wywijasz.
No, wywijam i już leży na glebie.
Uuu. Oj tam, oj tam, tak tylko troszeczkę.
O, pobiegłaś, znudziło ci się. <laughs> Nie mogłaś na to patrzeć.
<laughs> Ja po prostu poszłam się ratować, jak ty będziesz ognistą pałką. Ja przewiduję przyszłość. Czemu ta pałka u mnie nie płonie przynajmniej?
No, mnie też właśnie nie. Chyba jej w końcu nie podpaliłam, słuchaj.
Chyba jednak bezpieczeństwo górą.
Ale patrz, co potrafię. Mm.
Młotka chce to zobaczyć w realu.
Dobra. <laughs>
To akurat jestem w stanie uwierzyć. No tak to zrobisz, jak wypijesz.
Co on tu robi? Ciągnięcie liny. Tak, to non stop robię. Gdzie jest Kina? Dobra, tam...
<laughs> Już nie mogłam na to patrzeć.
Uciekłaś z tego parku, słuchaj, nie macie. Nie ma Kiny w parku, uciekłaś, wiedziałaś, że ten park zaraz spłonie. Mogłam cię zabrać na ryby, a nie na swój występ.
No myślę, że na rybach byłoby ciekawiej.
<laughs> O, zawstydziła się, chyba mój występ nie poszedł najlepiej.
<laughs>
Ty, patrz, podpaliła, to się źle skończy. Nie, nie podpaliła jednak. Już myślałam.
O Boże. Ale mi się fajnie to ogląda i przynajmniej nie będę miała kichy, że na YouTubie oglądam Sims. Nie, to jest pewnie...
Te, one też nie powinny płonąć jakoś?
Pewnie powinny, tylko...
Młocia nie umie podpalić.
<laughs> No. E, dobra ludzie, słuchajcie, ja się przyznam, dla mnie to jest straszna kicha oglądać takie rzeczy na YouTubie.
<laughs>
Ale ja się też przyznaję, że ja oglądam każdy jej odcinek Simsów.
Jaki wstyd!
Boże.
O, i tutaj Młocia się kłania. Możemy powoli kończyć odcinek, tak? Młociu, jak zwykle byłaś beznadziejna. <laughs> Dostałam awans, dostałam awans, dostałam awans.
Mm. Mm.
Oh yeah.
Ale występ był słaby.
And, uh, uh,
Dobrze, więc Młocia wraca spać. Albo jeszcze może na noc do Kiny wstąpi.
Okej.
Dobra, to jeszcze do Kiny wdepnie. Akurat Kina jest w domu.
Ten pomysł mi się podoba. <laughs> O, Kina uciekła.
Może byłaś głodna, bo ty w przeciwieństwie do mnie nie sępisz jedzenia.
Nie, ja po prostu ciężko zarabiam dla życia.
Troszeczkę przyspieszę. Ej, ty zarabiasz na życie śpiewaniem, tak? <laughs> Przynajmniej w moich Simsach.
No.
A chcesz słyszeć, jak śpiewasz?
Przecież ja tego nie usłyszę, baby. Znaczy musisz, musisz to nagrać kiedyś, nie?
Mam na karaoke. Także zresztą chyba za, za kilka minut się udostępni nawet, więc spoko. Przyszłam do Kiny. Daj jeść. Patrz, akurat głodna jestem.
Noż! Aaaa!
Hitler!
No, Hitler w, la, w, realu, w realu. Też gdzieś tutaj się pałęta.
Mm. <laughs> Venita Nana.
Cześć, daj jeść.
Wiesz co, byś mnie przytuliła, nie wiem, pocałowała, cokolwiek. Przyszła, daj jeść.
Z tobą poplotkuję.
uh, uh, uh,
Swe plotki.
I zdradzę ci sekret. I opowiem ci o moim awansie.
Maki Shalaka Dubi.
I romantyczne ci mogę zrobić. Miłosny uścisk.
Ray Dubi Fornu Kriyadi.
<gasps> Mogę zostać na noc?
Idę o zakład, że się nie zgodzi.
<laughs> Ale daj mi jeść.
Salaba Wifa.
Ustanę, ustanę u ciebie na noc, jak dasz mi jeść.
Kalupa. Lafash.
Ah, Kanagino.
Lornia. <laughs>
Znowu ci komura dzwoni.
No, do mnie to ciągle ktoś.
Like
Jeszcze telefon. Patrz, zgodziłaś się, haha.
Mm.
No i ty głupia, ty. Ale mam chociaż podwójne łóżko. Wiesz co to oznacza?
W przeciwieństwie do mnie.
<laughs> Kribani.
Że śpisz na podłodze? <laughs> O.
Troll! Troll!
Ale patrz, nie zrobiłaś mi jedzenia.
No i w dupie cię mam, sama se zrób. Się wprosiła na noc, to się teraz nakarm.
Oh, Natsuba.
Dobra, podaj śniadanie. Zaraz mnie wyrzucisz pewnie za to, ale dobra. Zaraz ci zjaram chatę, bo idę robić naleśniki.
I to się głupia cieszę.
<laughs>
Jezu, proszę, powiedz, że mam ten taki czujniczek, proszę.
Masz, masz czujniczek. A ja u siebie nie mam żadnych alarmów, bo mi na nie nie było stać. Ale teraz już mogę kupić.
Bardzo inteligentne.
Olave.
To ja, bo tu mam jeszcze jakieś mądre wpisy.
Nie, ale trzeba mi tą chatę zmienić, bo to jest po prostu żal. Ludzie, help.
Sarbala. Guavo. Enjoy.
Jakieś mądre powiadomienia. To tyle? Jeszcze tu mam jakieś?
Jak grałam w Simsy, to tego nie było. Może i było.
O. To oni to dodali w którymś dodatku i tylko spamuję to grę.
Mm.
Patrz, robię u ciebie naleśniki, będziemy mieć co jeść. Pod warunkiem, że nie spalę ci chaty.
Aha.
Patrz, u ciebie koty śpią na stole. <laughs>
Ej, ta gra ma jednak za dużo wspólnego z rzeczywistością, ale mój kot o mnie myślał.
O, i drugi myśli o żarciu.
No. Talib.
Arfkaba.
Talib i sierściuch.
Przepraszam, Talib śpi z futrzakiem?
What?
Tak.
Z ciuchem?
Zjara te, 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 te naleśniki. Po prostu to jest...
No, jak nic.
Dobrze, że kuchenki nie zjara.
Już. Może chociaż raz ci się uda, no dla mnie robisz młotka, no postaraj się.
Majalofa?
<gasps> Wait.
No, młotko.
Kanubi.
Tak bym sobie dzisiaj naleśnika zjadła, no. No, hop.
No, dajesz, Młocia, dajesz. Czemu ty masz tylko jedno krzesło?
Bo sama mieszkam.
<laughs> Patrz, jak mi wyjesz! <laughs> Nie dostaniesz naleśników. Mieliśmy kończyć ten odcinek, to się przeciągnie jakieś naleśniki.
Niech on się przeciągnie o coś innego, a nie. Nie wiesz, co ludzi interesuje naprawdę, młotka.
<laughs> O, są chyba... Nie, zjarała! No nie!
Ah, Nashala.
<laughs> Trudno, zjem zjarane. Co? Jest jeszcze zjaranych? Aś, Boże. To zjedz płatki. Zostaw te naleśniki na kuchence, Kina sobie posprząta.
Przyszła i zostawiła mi syf na kuchni, nie.
Ale możemy zrobić ten pod prysznicem. A nie, nie możemy. Jeszcze nie jesteśmy w sobie zakochane.
No to młotka, ja coś czuję, że między nagraniami teraz tu właśnie sobie zostaniemy i będziemy ten.
Mm.
Pod prysznicem ten.
No.
Mm. Mm.
Teraz nie masz wyjścia, jak już jesteś ze mną na współdzieleniu, to
<laughs>
ja to muszę zobaczyć.
Dobrze.
Może już kończy ten odcinek.
Tak, to jest dobry plan, to jest dobry plan. <laughs> Tak się przyciągnął o wyżeranie twoich naleśników.
Co ja mam w pokoju?
To jest taka ryba dla kotów. One sobie śpią w środku w niej. Ciekawe, czy mogę spać u ciebie w łóżku razem z tobą.
O, no to jeszcze chodź ze mną do łóżka.
Dobrze. Dobrze, moi kochani, my się z wami e, żegnamy po raz drugi albo trzeci.
Co ty u mnie robisz? A, sorry.
<laughs> I, I co? I pamiętajcie o konkursie na domek dla Kiny. Jak, jak go przysyłać, napiszę wam w opisie filmiku.
Mm.
Jakie mam dodatki też zobaczycie w opisie filmiku. No co, Kina, żegnamy się, tak?
No, bo tam się widzę coś... Co, jaką miałam piżamę w...
A ja nie wiem, ja tam nie wnikam, co ty tam miałaś na sobie.
Ja chyba też nie.
<laughs> Nic. Piszcie komentarze, łapki do góry. Ze mną była Kina.
Cześć!
I do zobaczenia w następnych Simsach. Cześć!